Cześć! Dzisiaj wyjątkowy odcinek. Będziemy go prowadzić łącznie z naszymi przyjaciółmi z alternatywnego kanału o architekturze, czyli Prowadząc Architekturę, których zapraszamy do nas. Zanim obejrzysz ten odcinek, pamiętaj, że pierwsza część tego odcinka znajduje się u naszych kolegów na kanale, także zapraszamy do oglądania, bo temat jest niezwykle ważny, dlatego podzieliliśmy go na dwie części.
Cześć.
Zapraszamy!
Pierwsza część, tak jak już tutaj było powiedziane, jest u nas. Dzisiaj rozmawiamy o bardzo ważnym temacie, czyli o kondycji zawodu architekta. Czy osiągnął już dno, a może są jednak perspektywy na poprawę?
Zapraszamy.
Dla tych, którzy dopiero zaczęli oglądanie, Andrzej przypomni nam pytanie z poprzedniego odcinka, na które zaczęła odpowiadać Agnieszka. Także Andrzeju, oddaję głos.
Dzięki. <laughs> Chciałem Was zapytać, czy Wy też się spotykacie z patologiami właśnie w przetargach publicznych? Jakie były Wasze takie najbardziej hardkorowe doświadczenia?
W przetargach publicznych nie uczestniczymy aż tak często jak Wy. Spotykamy się głównie z inwestorem prywatnym, ale tak jak w poprzednim odcinku zainicjowaliśmy temat warunków zabudowy za 250 zł. Przychodzi do nas inwestor, który opowiada nam, że chciałby zawrzeć współpracę na zasadach uzyskiwania warunków zabudowy celem podniesienia wartości działki. I mówi mi, mam już kogoś, kto dla mnie to robi. Może pani chciałaby ze mną to robić to również? Pytam, w jakiej cenie, za ile ta osoba robi dla pana warunki zabudowy? Mój inwestor odpowiada, za 250 zł. I moje pytanie, Maćku, jest tak z ciekawości. Jak myślisz, jakie koszty ponosi osoba, która wykonuje te warunki zabudowy za 250 zł?
No to jest bardzo ciekawe pytanie, które tak naprawdę odpowiada tego, ile czasu należy na to poświęcić. A o tym czasie to myślę, że tak naprawdę tutaj panowie, nasi przyjaciele z biura będą w stanie więcej powiedzieć, jak dobrze rozliczać w takim razie czas poświęcony na prace projektowe i całą tą administrację, której, jak wszyscy doskonale praktycy wiemy, jest fura.
No, w tym miejscu muszę powiedzieć, że takim najlepszym rozwiązaniem byłoby spojrzenie do dokumentu pod tytułem Środowiskowe zasady wycen prac projektowych, gdzie określono w tych tomach wszystko, co można zaprojektować, zrobić, uzyskać i właśnie nie przelicza się tego tak jak w rozporządzeniu ministra, czy w naszych tutaj architektonicznych honorariach według wartości inwestycji versus procent z tego, tylko mamy konkretnie podane, ile godzin potrzeba, żeby wykonać daną czynność. I mówimy wszystko, od renderu po projekt wnętrz, po przesunięcie instalacji gazowej. I tam jest szereg dodatkowych pytań, czy teren jest prosty, jaka jest geologia, jaka jest konstrukcja, czy jest to przebudowa, rozbudowa, jakie są dodatkowe warunki. Są mnożniki, które powodują, że tych godzin jest więcej, ale są też sytuacje, w których redukujemy ilość godzin, bo są to elementy powtarzalne, Więc na podstawie tych wszystkich książek jesteśmy w stanie naprawdę wyestymować prawdziwą ilość godzin, która jest potrzebna do zrealizowania danej zadania. Czyli tu wspomniana WZ-ka. Można by było policzyć, że no za 250 zł ciężko to zrobić, bo przecież ile godzin potrzeba, żeby tą sprawę załatwić, ile razy trzeba pójść do urzędu, żeby uzyskać niezbędne informacje, dokumenty, wreszcie wydruki, no cena, oprogramowanie i inne rzeczy. To się wszystko zawiera w tych tak zwanych jednostkach JNP. Dlatego jeszcze raz polecam też do zobaczenia jednego z naszych odcinków na ten temat, ale zestawić to, że jeżeli mamy wyliczenie tych wszystkich godzin, roboczo godzin, ile potrzebujemy na dany temat i dodanie do tego minimalnej ceny za roboczo godzinę zgodnie z rozporządzeniem, to wreszcie pojawia nam się obraz, ile tak naprawdę minimalnie powinniśmy wziąć za daną czynność, żeby było to zrobione dobrze. A co się dzieje, jeżeli nie weźmie się właściwego wynagrodzenia?
No właśnie, jak to się dzieje, że niektórym się to opłaca robić za te przysłowiowe 250 zł?
A czy to nie jest troszeczkę tak właśnie, nawet jak przygotowywaliśmy się tutaj do tego odcinka, to też poruszaliśmy ten temat i wcześniej też już o tym mówiliśmy, o tej estymacji tego czasu pracy, że często właśnie osoby, które się tak no, nie potrafią wycenić, bo ciężko powiedzieć, żeby 250 zł to była prawidłowa wycena, tak, tego typu usługi, no nie uwzględniają chyba po prostu wszystkiego.
Ale masz na myśli koszty oprogramowania, podatki, konieczność zapłaty za media w domu?
No, to znaczy te rzeczy, no to już mówimy o takich, powiedzmy, no, nazwijmy to brzydko, łamanie prawa, tak, no bo jeżeli ktoś faktycznie no, nie robi tego typu rzeczy, no to już gdzieś tam idzie po bandzie, ale zdarza się tak, że po prostu architekci przystępując do jakiegoś tematu, tak, no nie mają na przykład obrazu i świadomości tego, że nagle się okazuje, że w tym temacie jeszcze na przykład muszą zinwentaryzować o zamek, nie, na przykład, a tak naprawdę chcieli zaprojektować tylko, nie wiem, przebudowę dachu i nie wiedzieli, że jest coś takiego, nie? No, że tego typu rzeczy też na przykład są niewyceniane, nie?
Tak naprawdę to tutaj można byłoby poruszyć pewien inny temat. Ofertowanie w wielu krajach poza Polską kosztuje. Czyli sporządzenie oferty to jest dana cena. Jeżeli ktoś, architekt, miałby przygotować się poważnie do sporządzenia wyceny, nie na typowy projekt, tylko do sporządzenia wyceny na ekstensywny projekt, konserwatorski, troszeczkę inny niż zwykle, to potrzebuje czasu i za taką ofertę powinien dostać zapłatę za sporządzenie samej tej oferty. Dzięki temu inwestor nie szukałby wśród 40, ograniczyłby się do wybranych biur, które na przykład w swoim portfolio prawdopodobnie odpowiedzą w kompetencji na jego zapytanie.
Ja bym tutaj powiedział też taką ciekawą rzecz, że w sumie w Polsce to się odbywa, ale niestety nie u architektów, ponieważ z taką praktyką mamy na przykład do czynienia często przy wycenach robót budowlanych. Na przykład wielu inwestorów, którzy szykują się do budowy domu jednorodzinnego, spotykają się z tym, że firmy budowlane mówią wprost: jeżeli chcesz uzyskać od nas wycenę, my musimy zatrudnić kosztorysanta i jemu zlecić wycenę tego projektu. No niestety często, jeżeli chodzi o projekty, które my wykonujemy, to ta praca właśnie, jeżeli chodzi o przygotowanie oferty, jest również podobna, tak? Bo trzeba naprawdę dużo rzeczy przeanalizować, żeby potem nie pominąć właśnie tego typu, że trzeba zrobić inwentaryzację zamku.
I to jest ciekawe, że w przypadku tych robót budowlanych na domek jednorodzinny ci wykonawcy żądają zapłaty za pracę, którą trzeba wykonać, żeby wycenić, czyli właśnie zatrudnić tego kosztorysanta. A niestety właśnie w przypadku dużych tematów, czyli jakby z naszego podwórka, chociaż prawo zamówień publicznych daje taką możliwość, czyli właśnie zapłacenia za dialog konkurencyjny, czy za przygotowanie konkursu, także za udział w konkursie się płaci i tak się robi na zachodzie. I dlaczego warto to robić? W sensie, dlaczego inwestorzy powinni tak robić? No, w takich sytuacjach no, dostają może nie 30 ofert, ale dostają 5 dobrych, solidnych ofert, które umożliwia im wybór najlepszej możliwego rozwiązania, a dla nas daje możliwość przeznaczenia odpowiednich środków i badań, żeby faktycznie ten obiekt był najlepszy, jaki istnieje.
To, co przed chwilą powiedziałeś, brzmi bardzo ciekawie, natomiast zastanawiam się, jak zareagowaliby na to nasi inwestorzy. Wy prowadzicie głównie inwestycje publiczne, więc ten klient jest bardzo świadomy, powiedzmy, rzeczy, które kupuje. Natomiast jak zareagowaliby na to nasi inwestorzy? Jak myślisz, Aga?
My próbujemy wprowadzić stawkę godzinową. Na razie nie mamy wypracowanego systemu na to, ale zaczęliśmy od ryczałtu plus dopłaty za nadmetraż. Dlatego, że niestety z naszego doświadczenia wynika, że domy, które startują od 300 metrów, często kończą się na 600 metrach i niestety w przypadku ryczałtowej ceny nie można prosić o dopłatę później, albo przynajmniej nam jest nieciekawie prosić o tą dopłatę. Jeżeli mamy określony ryczałt plus stawkę za nadmetraż, sytuacja jest jasna. Dom, który początkowo ma 300 metrów, a na koniec 1000, jest wyceniany zupełnie lepiej.
Masz rację, to bardzo ciężko czasami poprosić kogoś o dopłatę dodatkowych pieniędzy, mimo że ustalenia w projekcie zmieniają się bardzo dynamicznie i płynnie podczas całego jakby etapu jego realizacji. Klient czasami przychodzi i on nie ma planu, ile ten budynek powinien na początku mieć.
To w temacie małych domków i willi. A co w sytuacji z deweloperem?
Dla dewelopera liczy się, jak już powiedzieliśmy w poprzednim odcinku, PUM. Ale teraz, jak liczyć ten PUM, skoro PUM-em nie są garaże podziemne, których jest czasami Połowa z tego, co mieszkań na górze. Jak liczyć powierzchnie pomocnicze, które tym PUM-em nie są. Wypracowaliśmy praktykę o dopłacie albo ryczałtowej za tamte powierzchnie, albo dopłacie niższej kwotowo, ale jednak dopłacie, ponieważ chcę, żebyście wiedzieli, że architekt otrzymując stawkę za PUM, płaci swoim podwykonawcom nie za PUM, a za metr kwadratowy całej inwestycji.
No, konstruktor raczej nie weźmie za darmo i nie zaprojektuje parkingu, tak samo jak później ten budowlaniec, który przyjdzie, też go, że tak powiem, nie wybuduje za darmo. Myśmy też mieli taką historię, gdzie jeden z naszych potencjalnych klientów napisał nam maila i napisał, że chce dom 200 metrów kwadratowych. Po wypełnieniu ankiety, gdzie było więcej szczegółowych pytań, okazało się, że zadał nam pytanie, czy w takim razie my też wyceniamy garaż, pomieszczenia techniczne, garderoby i tak dalej, bo dla niego to już nie jest część użytkowa, więc my za to nie powinniśmy brać wynagrodzenia.
Domu.
To jestem ciekaw, czy też płytkarzowi powie, dobrze, dobrze, ale garażu to nie liczysz, bo to ja tu mieszkać nie będę. No, a prawda jest taka, że często zaprojektowanie garażu niczym się nie różni, na przykład, a nawet jest trudniejsze niż zaprojektowanie jakiegoś tam gabinetu, gdzie wstawiamy biurko i
Co więcej, w przypadku dewelopera za te miejsce parkingowe, którego często są dwa poziomy, czasem podziemne i trzeba skupić się dosyć mocno o peporzu i odległościach od okien, to deweloper naprawdę za dobre pieniądze sprzedaje te miejsca. Ale na wielu przypadkach architektowi płaci 0 zł, a architekt musi konstruktorowi i wszystkim zapłacić.
Jeżeli cokolwiek dla Ciebie, młody architekcie, miałoby wyjść z tego odcinka, to chciałabym, żebyś był świadomy tego, że on sprzedaje każdy metr kwadratowy. Dlaczego Ty masz sprzedawać tylko metry kwadratowe mieszkania?
Pomysłów, jak widać, jest dużo, a środowisko powinno widzieć palącą potrzebę rozwiązania tych kwestii. Ale może wiecie, jak robią to za granicą? Może te rzeczy, z którymi my w Polsce walczymy, są już gdzieś rozwiązane i są na to jakieś dobre pomysły.
HOAI to dokument, który powstał w Niemczech po to, żeby architekci nie rywalizowali ceną, a aby utrzymywali jakość. I określał minimalną wartość, która służyła wszystkim inwestorom, by wiedzieć, czy dany architekt realizuje to poprawnie. Niestety ten dokument został uznany jako monopolowy i przez Unię Europejską i w tej chwili nie jest obowiązkowym dokumentem, a jedynie pomocniczym. Jednak problem HOI polegał na tym, że nie opierał się na żadnym dokumencie prawnym. Nasz pomysł, czyli wykorzystanie tak jakby tego samego, czyli jednostek nakładu pracy z środowiskowych zasad wycen prac projektowych, określi nam, ile potrzebujemy godzin do wykonania danej czynności i oparcie go o istniejące prawo Czyli minimalną stawkę za roboczogodzinę. W ten sposób mamy dokument, który nie można podważyć, nie można go uznać jako monopolowy, ponieważ sam jakby z tytułu prawa konieczne jest stosowanie minimalnej stawki i nie można pobierać mniejszej opłaty niż rozporządzenie w danym kraju, czyli mógłby być to dokument ogólnoeuropejski.
Kolejnym poważnym problemem jest rozdrobnienie naszego zawodu, czyli pracownik, który, powiedzmy sobie szczerze, nie zarobi tak dużo, jakby chciał w biurze projektowym, nawet bardzo dobrym, odchodzi na swoje z myślą, że tam będzie lepiej, co jest niestety nieprawdą, dlatego że ta sumaryczna faktura, którą otrzyma za jeden projekt, rozłożona w czasie, po prostu nie da wcale nawet tej podstawowej stawki, którą dostawał w poprzednim biurze. Poruszymy ten temat i bardzo chciałabym poruszyć go z Wami, może w następnym odcinku.
Koniecznie. Dziękujemy Wam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dajcie suba Urban Projektowi i Prowadząc Architekturę.
A my jeszcze raz zapraszamy, jeżeli nie oglądaliście pierwszego odcinka, to do kolegów na kanale, a link gdzieś tu będzie, tam.
Do zobaczenia. Cześć.
Zapraszamy i do zobaczenia.
Cześć!